Powiedział pan na scenie, że za wszystkimi liderami, za wszystkimi prezesami stoją tacy ludzie jak pan, którzy dbają o ich wizerunek. A co to są za ludzie?
Może inaczej, nie tylko, że my dbamy o ich wizerunek, ale dbamy o komunikację w firmie, o jej widoczność na rynku, o to, czy jest ona w trendzie, czy nie jest w trendzie, ale jeszcze wcześniej patrząc na to, tak bym powiedział, od, od samego początku, to my tworzymy to D N A firmy, ponieważ wyciągamy unikalność marki, jej cały kontekst, który potem musimy przekazać w mediach. Żyjemy w takich czasach, że w zasadzie dzisiaj nowoczesny marketing, czyli taki marketing mocno rozbudowany, strategiczny, kiedyś był zarezerwowany tylko i wyłącznie dla dużych korporacji i dla dużych firm. W tej chwili ten model jest mocno przeniesiony nawet, przenoszony nawet na małe i średnie marki. To wynika ze świadomości e, ludzi, którzy otwierają biznesy, którzy się szybko rozwijają i, i, i od tego, jak, jak ten rynek teraz wygląda. Dzisiaj każda marka ma trochę rozbitą tą uwagę, e, począwszy od publikacji, social media, blogów, stron internetowych, spotów reklamowych, e, spotów wyświetlanych na YouTubie, spotów telewizyjnych, publikacji prasowych i tak dalej możemy wymieniać. Natomiast często te marki zapominają o, o tych podstawach. W zasadzie z jaką filozofią one wyszły do przodu, czym oni się mają wyróżniać, jaka jest unikatowość, bo wyróżnik, a unikatowość to dzisiaj spora różnica i w zasadzie od tego zaczynamy.
No właśnie, to od czegoś zaczyna budowanie marki w przypadku, powiedzmy, takiej niewielkiej, średniej firmy.
Właśnie w zasadzie za każdym razem jest ten sam klucz, jest ten wyróżnik albo unikatowość. Tu mamy dwie drogi, które wybieramy. Ale w zasadzie strategia, tak żeby Państwo to w sposób prosty i kontekstowy wytłumaczyć, to jest trochę jak wyjście na, na szczyt góry zimową porą, gdzie szczyt jest naszą strategią. Całe przejście, czyli wyznaczenie trasy, to jest sposób komunikacji z klientem, a to, co ze sobą zabierzemy, to jest tym harmonogramem, bo strategie często prezesi nie rozumieją, że one wymagają troszeczkę więcej czasu, troszeczkę więcej, że tak powiem, budzenia, wprowadzenia i jakby kreacji. Dzisiaj myślimy, że żyjemy szybko, więc chcemy bardzo przyspieszyć, natomiast no, to nie pomaga, więc to jest tak to wyjście na tą górę, że mamy tą strategię, żeby zdobyć ten szczyt, a na końcu jest ten, tą trzecią sprawą jest ten harmonogram poprzez, poprzez to wytyczenie tej trasy. Tak wygląda klasyczna strategia.
Czyli w marketingu nie ma drogi na skróty gdzieś bokiem po trudniejszej trasie?
W marketingu i strategii nie powinno być tej drogi na skróty. Nie powinno być, bo to, to boli na końcu.
No dobrze, to zmieńmy teraz na chwilę temat. Mówił pan też o nowoczesności, nowych technologiach i sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja wchodzi w każdą branżę, w moją, Pytanie, czy w pana branżę też, czy niedługo marketingowców zastąpi sztuczna inteligencja?
No ja mam ten zaszczyt, że jestem z mediów dużych, mam dyplom artystyczny, czyli pracuję z obrazem, a w, od dziesięciu do dwunastu lat w zasadzie zajmuję się marketingiem, ponieważ w dużych mediach musieliśmy siedzieć przy stole przy największych y, kampaniach reklamowych, największych, najmniejszych, różnych. I A I jest od dawna z nami tak naprawdę. Ona nawet w tej kamerze, która tu jest, sobie już tam pracuje w tej matrycy, która pomaga w jakiś sposób, natomiast ona w tej chwili jest bardzo dostępna. I jakby te modele każdego dnia się rodzą, każdego dnia możemy wejść sobie, zobaczyć, jakie modele weszły i, i, i jak się je stosuje. Natomiast A I pomaga w trzech grupach codziennych, czyli w silosach, czyli wyszukiwa-, w, w komponowaniu silosów, czyli zbieraniu treści i układaniu je w odpowiedni kontekst, w dobrym i szybkim researchu, czyli to nam bardzo przyspiesza pracę i każdemu człowiekowi z marketingu, i w analizach. Mówi się, że content, czyli marketing S E O, content S E O, natomiast tutaj nie do końca się z tym zgadzam, to może pomagać, ale na pewno nie możemy na tym polegać, a już w obliczu, na zapleczu trwających prac, jeśli chodzi o prawa autorskie i tak dalej, nie wiązałbym z, tej, z tym jakiś wielki, wielki, dobra, dobra przyszłość, ale nie jakaś wielka, spektakularna. Bardziej te trzy rzeczy, które wcześniej wymieniłem.